Dobry, dobry. Słuchajcie, jako małolat nauczony zostałem, że występuje takie zjawisko jak brud oraz tak zwany czysty brud. Być może są to stwierdzenia kontrowersyjne, nie i nie dla wszystkich zrozumiałe, ale jeżeli pracujesz, a szczególnie używasz sprzętu, który jest wrażliwy na te ubrudzenia, tutaj jednym z takich elementów jest uprząż, której używamy do pracy, bo te elementy, które macie stalowe, to sobie w jakiś sposób wyczyścicie, doczyścicie, choć jak pokazuje przykład yy, na przykład przyrządu zjazdowego od mojego kolegi, z którym pracowałem w Belgii, tu pozdrawiam cię Szynka gorąco, jak możesz to podrzuć zdjęcie tej twojej rączki, która jest już zacementowana w różnej maści yy, rzeczy, które się na elewację nakłada. Nie zawsze doczyścić będzie się to dało. Sytuacja jest taka, że jeżeli do wykonania mamy pracę, która jest pracą brudną, ale jest to tak zwany czysty brud, wtedy nie robimy, słuchajcie, sobie specjalnego kłopotu, staramy się tylko zadbać o to, żebyśmy to na przykład my nie zostali mokrzy. Czyli w sytuacji takiej jak mam tutaj, e, wrzucę parę fotek, żebyście wiedzieli, o co tutaj chodzi. Kiedy myję elewację, to generalnie najpierw na siebie zakładam te ciuchy, które są ciuchami przeciwdeszczowymi, tak bym je nazwał, czyli nie przepuszczającymi wody, a dopiero potem wrzucam na siebie swoją uprząż do pracy, w której będę to wykonywał tą robotę, bo jest to tak zwany czysty brud, czyli wyschnie, odwieszę, nie ma tutaj jakiegoś, jakichś smarów, dziadostwa na tej konstrukcji, którą myjemy ciśnieniowo, w związku z tym bezproblemowo jestem w stanie potem te swoje rzeczy sobie tutaj wziąć i wysuszyć. No ale co w momencie, kiedy macie do wykonania pracę, która jest pracą brudną? Już pomijam takie miejsca jak różnej maści silosy, w których rzeczywiście trzeba się mocno zazbroić, łącznie z maskami pełnotwarzowymi i tak dalej. No to troszkę inna, że tak powiem, opowieść. No ale masz do wykonania cementowanie, masz malowanie, czy to elewacji, czy jakaś antykorozja, farby epoksydowe, coś, co jest generalnie bardzo mocno agresywne dla uprzęży, przede wszystkim dla materiału, z których te nasze uprzęże są zrobione. No i co wtedy?
Znam osobiście takich asów, którzy chronią swoje ciuchy robocze, które wiecie, no ciuchy robocze to są ciuchy do pracy, one bardzo szybko stają się brudne, pochlapane farbą, cementem, czy co tam y, wykonujecie, jakieś smary na, na nich się znajdą. Ale te asy są w stanie ubrać na te ciuchy, które są do zużycia. No rozumiesz, one się zużywają. Są w stanie na to ubrać tak zwanego tiweka, czyli roboczo kombinezon malarski, na to ubrać uprząż, czyli upierdzielą się generalnie cali w trakcie wykonywania tej roboty, bo farba chlapie, czy malujesz natryskowo, czy wałkiem i nawet jak jesteś mega malarzem, to coś zawsze na ciebie chlapnie, a jak nie ty, to kolega cię pochlapie, albo zrzuci ci wałek na plecy, bo mu przypadkowo gdzieś wyżej wypadnie. I teraz ta uprząż na ten tiwek, czyli chronią te ciuchy, co mogą być brudne, uprząż idzie do upieprzenia, ale na przykład buty robocze, które mają już poździerane, już długowiekowe, to owijają taśmą, żeby nie były brudne. No bo przecież jest w tym logika, co nie? Zabezpieczyj te rzeczy, które są nieistotne, ale te, które mają chronić twoje życie i zdrowie i służyć ci w tej pracy jak najdłużej i tak naprawdę są najbardziej kosztowne, no to tego już nie trzeba chronić, no bo po jaką cholerę takie rzeczy robić. Ale odpowiadając na pytanie przede wszystkim, jak to zrobić i jak to ochronić. Tu słuchajcie, wrzucę wam teraz taki krótki filmik z tego, jak ja przygotowuję sobie swoją uprząż do malowania, jak ja to robię. Przede wszystkim rzecz, którą robię na sam początek, to na moje ciuchy robocze zakładam uprząż. Następnie na te ciuchy i na tą uprząż zakładam dopiero tiweka. W tym tiweku, czyli w tym kombinezonie malarskim, obojętnie jakim, czy jest to zwykły taki biały, czy macie taki, który ma zintegrowane buty, tak, takie też są, to wycinam sobie w tym dziury. Zarówno wycinam sobie taką jedną dziurę na ten dolny punkt, do którego wpinam zjazdówkę, no popularnie nazywany deringiem. Drugą dziurę wycinam sobie powyżej na ten punkt, który jest tym punktem, gdzie będziecie sobie wpinać asekurację. Dodatkowo wyciągam sobie też jedną na przykład ze szpejarek, żeby coś tam sobie móc odwiesić. I też jeżeli się czuję, że ją mogę upierdzielić, uchlastać, to na przykład taką szpejareczkę owijam sobie taką taśmą malarską papierową, żeby to potem zerwać i dalej ona była czysta. Dodatkowo dbam też o to, żeby też zabezpieczyć tu jakoś siebie, jeżeli to jest farba, pamiętajcie, która jest farbą taką, która może mieć działanie odurzające, czyli będzie niezdrowa, różnego, różnej maści epoksydowe, czy na bazie rozpuszczalników, te, które są mieszalne, to też pamiętajcie, że wykonujemy taką pracę w maskach, bo no nie chcemy się tego nawdychać. Jeżeli macie dużą powierzchnię do pomalowania, to najnormalniej w świecie się tym odurzycie. To nie jest na zdrowe w ogóle, na krótką metę, na długą metę to nie jest zdrowe. Wiem, tu znowu pozdrawiam wszystkich wprawnych malarzy, co wiedzą najlepiej, ale być może nadychaliście się już tego za dużo. Tak, warto pracować w masce, żeby tym syfem nie oddychać. Chcemy żyć jak najdłużej i jak najzdrowiej. Jeżeli już taką uprząż sobie zabezpieczymy, no to jeżeli rzeczywiście macie buty, których nie chcecie pomalować, nikt nie chce mieć pomalowanych butów, warto je sobie też taśmą zabezpieczyć, poowijać. No pojawia się pytanie, co zrobić z kaskiem, który macie na głowie. No więc kask, ja na przykład, jeżeli mam czym, kupiłem sobie tu w Lidlu taką nakładkę na kask rowerowy odblaskową, zakładam to na ten kask, później ściągam i ten kask mam dłużej czysty i nadający się do użytku. No a co w przypadku, kiedy jest do zrobienia taki temat, który jest tematem mokrym, to co zrobić ze swoimi butami? Czy w tych zwykłych sobie działać? No nie, słuchajcie, tu oczywiście gumioki, tak zwane gumioki. Pamiętajcie też o tym, że takie tak zwane gumowce to są takie buty z jednej strony, które można kupić w ogrodniczym i wyjść tam sobie coś poprzekopywać na dworze, albo też, jak w przypadku tych, są to najnormalniej w świecie buty ochronne. W tym przypadku to mycie, które mam tutaj do wykonania, myjemy to wysokociśnieniowo od stu pięćdziesięciu do trzystu barów, w zależności od tego, gdzie tą pracę wykonujemy, na której części tej elewacji. Więc jeżeli myję też pod sobą, to się zdarza, bo myję belki stalowe, na której stoję, to żeby w momencie, w którym sobie przejadę tą myjką po nodze, no wiadomo, że to zrobię, nie? No prędzej czy później mi się to przydarzy i to generalnie wykonam, żeby zabezpieczyć te swoje nogi, to jak najbardziej to, co robię, to ubieram takie obuwie ochronne, wyższe, gumowe, które też zabezpieczy moją stopę przed tym uderzeniem wody pod wysokim ciśnieniem. Mówiąc też, tu będę się w trakcie ubierał, pora taka, że trzeba się zająć wykonywaną pracą, bo na tym kanale ciągle, słuchajcie, oglądających więcej niż, niż subskrybujących, dlatego gorąco zachęcam i zapraszam do tego, żebyście tą subskrypcję tu zostawili. Tak, ty też możesz kliknąć. Słuchajcie, dla was jest to moment, dla mnie, jeśli chodzi o motywację do tworzenia tych treści, a przede wszystkim odpowiadania na te pytania czy wątpliwości, które macie w zakresie sprzętowym, czy też różnych technik dostępu linowego.
To naprawdę ta wasza subskrypcja zmienia tutaj bardzo dużo. Jeszcze jedną kwestię taką dosyć prostą, ale ciekawą chciałem z wami poruszyć. Jak wspomniałem, myję tutaj pod wysokim ciśnieniem stalową konstrukcję, używam takich butów. No i tu, słuchajcie, zagadka. Trzy. Tu najpierw się przygotuję tylko i zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Które z tych rozwiązań, które zaproponuję, to szczególnie tu pytanie do młodych adeptów dostępu linowego, którzy zdobywają swoje doświadczenie. Każdy to kiedyś robił, to jest, słuchajcie, normalne, najważniejsze, żeby robić to wszystko bezpiecznie, z głową i wedle panujących zasad. Ale moje pytanie jest, słuchajcie, następujące. Dla tych, którzy jeszcze niedawno albo jeszcze pamiętają, jak mamusia albo tatuś ubierali gumowce, bo padało w drodze do przedszkola. Pytanie mam takie, czy do mycia wkładamy, słuchajcie, spodnie do gumowca, jak myjemy, czy, tak jak w tym przypadku, wyciągamy sobie spodnie na zewnątrz tego gumowca. No i co? Ja wiem, ja wiem, to są takie rzeczy, po co ty, chłopie, o tym w ogóle mówisz, jak to są banały, przecież tu wszyscy doskonale o tym wiedzą. No ale no, czy na pewno wszyscy o tym wiedzą? No, dla tych, którzy nie wiedzą, spodnie zawsze idą gdzie? Na zewnątrz, bo woda ma po nich ściekać w dół, a nie do gumowca, którego wam szybko, jeżeli dużo macie tego mycia, to szybko wam woda tego gumowca wypełni. No i co potem? Trzeba będzie go zdjąć, wylać. Słuchajcie, tu nie jest jak w jaskiniach ci, którzy chodzą albo mają taki zamiar, gdzie tam się jakąś taśmą na przykład dotejpowuje. Zdarzają się takie tematy, że to trzeba też owinąć, no ale zazwyczaj ubieramy się, rozbieramy, kiedy wykonujemy, wykonujemy pracę i chcemy to robić jakby powtarzalnie, czyli przyklejanie do siebie różnych rzeczy nieco tą działalność utrudnia. Pamiętajcie też o tym, żeby zajrzeć do mnie na Instagram. Na tym Instagramie oraz na moim LinkedInie. Instagram agresiva podkreśnik climb, na LinkedInie, tak jak mam na imię i na nazwisko, czyli tak jak nazywa się ten kanał. Znajdziecie, już powinien się tam pojawić konkurs, w którym rozdajemy wspólnie z przedstawicielem na Polskę firmie Magenta Cat, rozdajemy cztery kaski Tactum od firmy Edelrid. Tak to wygląda generalnie na głowie. Niekoniecznie będzie to dokładnie ten kolor, natomiast ten model lub model podobny. Wbijcie tam, macie wszystkie zasady tego konkursu i tam dowiecie się, co i jak się wydarza.
Z czasem też, kiedy tego sprzętu przybywa, bo niejednokrotnie, słuchajcie, w tej naszej działalności to też nie jest tak, że za każdym razem będziemy wykonywać pracę na sprzęcie dostarczonym przez firmę. Czasami na pomniejszych projektach, czy w zależności od rodzaju współpracy, czy kontraktu, który mamy z firmą podpisany, może się okazać, że będziemy część prac wykonywać na własnym sprzęcie. I teraz, żeby sfinalizować to, o czym chcę powiedzieć, mamy sytuację taką, że sprzęt dobrze też podzielić sobie, jeżeli macie taki komfort oczywiście, bo nie wszyscy też o tym myślą, na sprzęt, który jest sprzętem czystym, czyli do wykonania prac czystych, no i taki, który służy już do tak zwanego ciorania. To nie znaczy, że nie należy o niego dbać, tylko liczymy się z tym, że ten sprzęt jest naszym takim cięższym sprzętem do, do przeorania. Ja jeszcze dodatkowo dzielę sprzęt na ten, na którym prowadzę szkolenia. Tam też muszę wyglądać w trakcie takiego szkolenia jak, jak człowiek, a nie przyjść, wiecie, w uprzęży tam pochlapanej, brudnej z jakiejś farby, czy przybrudzonej jakimś, jakąś farbą czy cementem. W związku z tym tak ten sprzęt też mam podzielony. Do takich cięższych zadań moja starsza uprząż, w tym przypadku jest to uprząż od Sigging Rocka, do tematów czystych. Pierwszą taką moją uprzężą był, była uprząż od Petzla i ja mam co? Mam Falcona, tego starszego, nie tego nowego. A teraz dzięki uprzejmości firmy Edelrid przesiadam się na ich uprząż Vector Y. Bardzo fajna, lekka. Recenzję tej uprzęży generalnie jesteście w stanie znaleźć na moim kanale, tam we wcześniejszych materiałach. Jak dobrze pamiętam, recenzowałem tą uprząż, jak i lonżę regulowaną od Edelrida. Zresztą bardzo fajny temat, jeśli chodzi o tą lonżę. Możecie zobaczyć, że ta w, w odróżnieniu od peclowego Adjusta, ta Switch Adjust Pro od, od Edelrida, ona po prostu działa. To znajdziecie na kanale. To jest chyba film, gdzie akurat prowadziłem szkolenie w łódzkim ośrodku S W A T, S W A T, S W A T. Tu pozdrowienia dla pana Maćka. Tamten film wtedy pamiętam, że powstawał. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Jak uda mi się tu nagrać, w sensie jak kolega, który tam pracuje sobie, powoli się przygotowuje, będzie tak uprzejmy i nagra kilka ujęć z wykonywanej pracy, to wam tutaj to jeszcze wrzucę.
Pozdrawiam, bezpiecznej pracy, subskrybujcie kanał, wbijajcie na Instagram. Jeżeli macie jakieś pytania czy propozycje dotyczące materiałów, które mają powstać, chętnie się do tego ustosunkuję, chętnie przyjmę takie propozycje. Zostawcie informacje w komentarzach. Pozdrawiam, cześć!